Witajcie na kolejnej wyprawie. Słuchajcie, jesteśmy... O, cio, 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 cio.
Kot.
Tej.
Kot.
Gdzie on? Tu na dole gdzieś.
No.
Słuchajcie, jesteśmy w opuszczonym prawdopodobnie. Z tego informację dostałem. W gasthausie. Jak to się dobrze mówi, czy czyta, nie wiem. Wypowiada. Tej, jest kot.
Aha.
Patrzcie, jest klucz nawet tej. Puścimy go.
Muszę wpuścić, nie? Zmarł kot.
No, fajny tej. Dobra, zamykamy.
Mhm. Weszliśmy dołem, a tutaj były...
Spójrzcie.
Nie weszliśmy się, no.
Koteł, koteł, idziesz z nami na urbex?
Tak, chodź.
Zaczniemy od, sam, od samej góry, tak? Chodź, koteł. Cicik, cik. Cicik. Chodź, chodź z nami. Chodź. No chodź, no, do nogi, do nogi. Spójrz, jaki klimacik. Dobra, słuchajcie, wbijam się.
A czujek nie ma, nie?
Kurwa, nie wiem, ciocio. Ale już taki, no, urbexowy to.
Zapach urbexowy.
No, fajnie, fajnie.
O kurde, oni źle.
No, jest kulturka. Nawet. Ciekawe, co tu pisze, nie? Siema.
Please, czyli proszę chyba, a ciężko, a tam hen.
Hmm. Please po angielsku było.
Ops.
Ale dobrze tutaj. Ludziska, słuchajcie. Bujamy się trochę po Niemczech ostatnio. Pewien znajomy dał nam namiary. Jest jeden film, kurde, w trakcie jestem robienia go. Uchylę rąbka tajemnicy. Dom kanibala w Rotenburgu też byliśmy. A w ogóle niedługo wjeżdża, po nowym roku zacznę wrzucać naszą wyprawę w ogóle z kuźwa z tego, z Podlasia. Będzie parę odcinków. Uff, kurwa się zlękłem, nie? Tej, myślałem, że poszłeś na dół zażyć.
Na kibel? Na kibel siedzisz?
No na kibelku siedzę, ale nie, nie robię dwójeczki. Patrzcie, mam spodnie pociągnięte, żeby nie było. Lecimy na, na eksplorację. I słuchajcie, jest w ogóle jakiś pomysł, bo jest dziesiąta rano. Jesteśmy głodni. Nie uwierzycie, to jest normalnie prąd, nie? Tutaj. Że zrobimy sobie szybko jajecznicę. Mam nadzieję, że kurwa nie będzie przypału na jakiegoś Mariusza. Dobra, lecimy, nie?
Mhm.
Mariusz, to ty już idź tam, nie?
No tak.
Szykuj składniki.
Mhm, jasne.
Ja tam zaraz przyjdę i...
Mhm.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you go, anywhere you You belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Dobra, teraz pójdę na piętro pierwsze, moi drodzy. Trochę, kurde, powiem, trochę, trochę, trochę jest schiza, nie? Nie powiem. Dobra, teraz kolejny pokój. Słoneczko. Moi drodzy, jest moc. Takie miejscówki to tylko u mnie, na wypasie. Jakby co. <laughs> Aha, jak jeszcze nie dałeś suba, to nie w porządku, powiem ci szczerze. Popraw się. A ty możesz dać komentarz. I z łazienki lecimy do kolejnego pokoju. Najpierw ten po lewej. Proszę. Dobrze, i teraz ostatni pokoik. Powiem wam szczerze, że tutaj mi się chyba najbardziej podoba.
Trochę zimno, powiem wam szczerze. I tak, jeśli ma być szczery, to powiem wam jeszcze jedną rzecz, że jest mnie coraz mniej, jak widzicie. Przychodzi mi po głowie, żeby kupić, kurde, sprzęt jakiś naprawdę dobry do nagrywania. Przede wszystkim obiektyw, no i też aparat musiałem zmienić. Znaczy puchę tak zwaną. A z drugiej strony, kochani, odkładam na coś fajnego też. Co się wiąże z podróżami, jakby nie patrzeć. Nie wiem, co to będzie dalej. Widzicie, filmy sobie wrzucam tak jak już jak mi się podoba, nie? Te czasy minęły, gdzie tam było co tydzień, nie? Coś. Moje filmy są jakie są. Ja jebie znowu narzekam, nie? <laughs> Ale muszę się troszeczkę pożalić, wiadomo. Z jednej strony chcę być z wami i robić jakieś produkcje swoje, wypociny. A z drugiej już mi się nie chce, nie? Kuźwa, no nie mam motywacji, nie? Od, od lat kurwa nic się nie zmienia, nie? Szok. Ale najważniejsze, że słońce wyszło. I co, teraz pójdziemy chyba już na parter. Drugie zwiedziliśmy, pierwsze zwiedziliśmy, teraz czas na parter. W międzyczasie jakaś jajecznica wiedzie prawdopodobnie, bo mam, mamy ze sobą trochę żarcia. No dobra, to lecimy dalej, jeszcze potem może coś się poprodukuje, że tak powiem. Idziemy na dół. To nic, to nic. Jest patelnia. Cebulę mieliśmy swoją, żeby nie było. Także niech się dzieje. Powiem wam, że kuźwa, no trochę, trochę się boję, nie? Ale najlepsze są te drzwi. Spójrzcie. Drzwi donikąd. Do takiej szafy ala. <laughs> No i już tu się kiełbaska robi, spójrzcie. Pięknie się musi zarumienić. Ser żółty też już jest. No i oczywiście nie obędzie się bez najważniejszej rzeczy. Wiadomo czego. Okej, jajówa się robi powoli, a ja w tym czasie zagram wam coś fajnego. Moment, moment, dajcie mi szansę. Także widzicie, jajówa gotowa, tylko <laughs> spójrzcie. Tak dojebać, nie? Zapomniałem po prostu, najnormalniej. Słuchajcie, gdzie jest Mariusz? Mariusz tak naprawdę stoi na czatach. Jesteśmy w kontakcie telefonicznym w razie W. Tam patrzy, czy kurde, wiecie, czy ktoś tutaj nie nadjeżdża. Bo tutaj jest opcja, żeby w miarę szybko uciec. Przyjdzie tu i będziemy tam przy oknie sobie, kurde, kukać, że tak powiem, i sobie jeść. I co?
Dobra.
Dobra, nie?
Mhm.
Wiadomo, nie? Tak stary zrobi, to nie ma bata we wsi.
Mhm.
No. Powiem wam szczerze, że prawie wszyscy uwielbiają moją jajówę. Ha, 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 ha. Pff, zajebiste to było, powiem wam, to jedzonko. No i co, kochani, to wydaje mi się, że chyba już jest wszystko, tak naprawdę. Czekajcie, przyjdę tutaj, może lepsze światło będzie. Ale się obżarłem, nie? O kurde, słuchajcie. My spadamy dalej. Bądźcie ze mną, pomóżcie mi, nie wiem, kurde. Mówcie znajomym, że jest jakiś świr, który robi jajecznicę na urbexie. Jak nie na swoim gazie, to na urbexowym gazie, tak, kucheneczko, dziękuję ci.
No i co? Myślę, że widzimy się na pewno od stycznia, tak jak mówiłem, ruszy mm, nasz trip podlaski. Powrzucam parę odcinków. Będę się starał co tydzień po prostu wrzucić. Lecimy dalej w takim razie. Komentarz, subik, łapka w górę. To są rzeczy, które mnie cieszą, a jest tego naprawdę mało. <laughs> Także cóż, kochani, to chyba wszystko było, nie? Trzymajcie się, cześć.